Witam wszystkich, mam na imię Przemek i chciałem zaprezentować jednego z naszych kamperów. Jest to Benimar trzysta czterdzieści sześć Sport, zbudowany na Fiacie Ducato. Zapraszam. Kamper jest wyposażony w silnik o pojemności dwa i trzy dziesiątych litra o mocy stu sześćdziesięciu koni. W połączeniu z sześciobiegową manualną skrzynią biegów yy, daje masę przyjemności z jazdy. Yy, samochód oczywiście wyposażony w tempomat, klimatyzację i inne dogodnienia. Na uwagę zasługują bardzo wygodne kapitańskie fotele z podłokietnikami i wszelką możliwą regulacją. Łóżko nad szoferką typu alkowa dla dwóch dorosłych, nawet trójki dzieci. W czasie jazdy podniesione możemy opuścić. Jest do niego drabinka, także łatwy dostęp. Możemy też odgrodzić się od reszty zasłonką. Podwójne łóżko małżeńskie w tylnej części zabudowy z oknem i wygodnymi szafeczkami. Oczywiście jest też łazienka z pełnowymiarową kabiną prysznicową i toaletą. Na wyposażeniu oczywiście lodówka z zamrażalnikiem i w pełni urządzona i wyposażona kuchnia. Przedział pasażerski ze stołem, oczywiście z możliwością przerobienia na podwójne łóżko. W deszczowy wieczór możemy skorzystać z telewizora, który znajduje się na wyposażeniu kampera. Łączy się on z internetem, także możemy korzystać z różnych serwisów. Oczywiście kamper jest wyposażony w ogrzewanie postojowe Webasto. Jest również na wyposażeniu klimatyzacja postojowa i wszelkiego rodzaju sprzęt kempingowy typu stoły, krzesła, grill, roleta zewnętrzna. To wszystko, co nam potrzebne jest do miłego spędzania czasu na łonie natury. Na wyposażeniu czterometrowa roleta marki Thule. Jest również bagażnik na cztery rowery. Dodatkowe rowery można schować w bagażniku. W garażu możemy zmieścić rowery na stojąco, a nawet skutera. I wszystkie rzeczy potrzebne do kempingowania. Miejsca na pewno nie braknie. Zapraszam do kontaktu z naszą wypożyczalnią. Wszystkie kontakty podane na dole filmu. Przeżywajcie przygody kamperowe razem z Kamperpasją. Zapraszamy.